Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. No i cóż, zaczynając od komentarzy, można ulepszać. Dostałem komentarz, że można ulepszać koszary, ale nie mamy jeszcze wymagań. O, właśnie. Centrum miasta na poziom czwarty musimy ulepszyć, żeby to doszło do skutku. No jeszcze troszeczkę rzeczy nam do tego brakuje. O ile cegły i drewniane deski nie powinny być problemem, tak sztaby żelaza rzeczywiście mogą stanowić ten problem. Ludności jeszcze mamy dość dużo, dużo może do nas dotrzeć. Za to przydałoby się zainwestować w atrakcyjność, żeby właśnie duże domy zaczęli nasi ludzie stawiać. No i dostałem jeszcze komentarz na temat wydzielenia strefy na pola uprawne. No i teraz generalnie pola uprawne będą raczej po tej stronie. Tutaj też nie zamierzam budować kolejnego osiedla. Kolejne osiedle raczej będzie po prostu w dole, tutaj gdzieś. Troszeczkę przebudujemy sobie wtedy drogę. Ale póki co myślę, że nie ma takiej potrzeby. W sensie dzisiaj na pewno zaczniemy, ale ukończymy. W sumie nawet nie wiem kiedy. Dobra. I teraz tak, zawody mieszkańców. Mamy robotników 21. Drwala musimy dodać kolejnego, górników i rolników. Jak dobrze pamiętam, w tamtym odcinku troszeczkę okroiliśmy ich skład. Właśnie na poczet tego, żeby jednak tych robotników było więcej i żeby to wszystko szybciej się działo. Tu możemy ulepszyć tartak. Koszt ulepszenia, jedne ciężkie narzędzia. A czy mamy tych narzędzi dużo, czy raczej nie? Mamy jedną sztukę. No i teraz jest kwestia tego, czy chcemy inwestować właśnie w ten budynek, czy może jednak w coś innego. Póki co, zaczekajmy aż uda nam się wybudować koszary do końca, wtedy będziemy się nad tym zastanawiać. No i kolejną rzeczą jest właśnie ta atrakcyjność. Ta cholerna atrakcyjność, której ciągle mamy dość mało. Teraz tak, żeby gospodarstwo rolne ulepszyć do dużego domu, potrzebujemy 65%. Czyli możemy na pewno tutaj troszeczkę nad tym podziałać. Ile kosztuje ulepszenie Ulepszenie świątyni. 15 sztabek żelaza. Kamień, złoto jest to niska wartość w mojej ocenie. Za to sztabek mamy coraz mniej. Tak, zróbmy to w ten sposób. Ulepszymy tutaj świątynię. Tutaj również i zobaczymy, jak to będzie wtedy wyglądało. Przewidując, myślę, że może podbić tak jak tutaj mniej więcej do tych 70% przy odrobinie szczęścia. Jeżeli nie, to po prostu tu już jest mały plac. To już tego drugi raz nie zrobimy, okej. W każdym bądź razie myślę, że gdzieś wciśniemy może mały plac. Nie powinno to stanowić zbyt wielkiego problemu. To, czym chciałbym się jeszcze zająć, to jest na pewno ulepszenie piwnic ziemnych. Czemu tutaj nie zapewniasz rozrywki? Pubie. A, nie miałaś piwa. Browar powinien robić, tak? Dobrze pamiętam. Browar, browar, browar. A dlaczego browar nie produkuje tyle, ile powinien? Czy to może jest bardziej kwestia... Tu jest browar. A, bo są tylko dwie osoby. Dobra, rozumiem. Zaopatruję schronienie, waży piwo. No w takim wypadku dodajmy, bo cały czas są z tym problemy, a jednak chciałbym, żeby w jakimś stopniu to na pewno było ciągła rozrywka zapewniana, ponieważ już niejednokrotnie przecież były tutaj bitwy, <laughs> walki między naszymi mieszkańcami, które dotyczyły się braku właśnie zapewnienia rozrywki. Poziom zapasów jest niski. Wiemy, gro. Za każdym razem nam to mówisz, a my za każdym razem właściwie to nie głodujemy. Nie ma takiej potrzeby, żeby nas o tym informować cały czas. Choroba. Choroba roślin. Zgnilizna macierzysta. I unikaj sadzenia roślin na tym samym obszarze. Kurczę, to dopiero początek roku. Czyli z tego nie będzie zbyt dużo pożywienia. Jeżeli chodzi o płodność, to nie ma takiej informacji z tego co widzę. Ale dalej jest w okolicach tych 50%. Tutaj może dodamy, czy to coś nam da? Nie bardzo.
No, tutaj nic nam to nie da. Płodność 44%. Coraz mniej tej płodności. Trzeba będzie pomyśleć w najbliższym czasie nad troszeczkę zmianą taktyki, jeżeli chodzi o nasze pola uprawne. Ale to jeszcze nie jest temat na teraz. No i teraz tak, co możemy od Ciebie kupić bądź Tobie sprzedać? Możemy Tobie sprzedać jedne meble. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o jakąś większą wymianę. Chciałbym co prawda kupić ciężkie narzędzia, ale to jest zbyt wysoka cena. Po prostu poczekamy, aż nasi ludzie je wyprodukują. Też nie ma z tym problemu. No i proszę bardzo, kolejni napastnicy. Tu jeszcze niestety nie udało się. A nie, udało się. Proszę bardzo. Dodajmy. Tak, 3 osoby, 4. Niech będą 4 osoby w gwardii. Teraz gdzie są ci napastnicy? I te, a właśnie. Tak. Włączamy dzwoneczek, o czym mnie już niejednokrotnie informowaliście, żebym tak robił. Wyznacz obszar walki. To myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby tutaj ich wysłać. Przynajmniej póki co. Jezus Maria, ile ich idzie. Przede wszystkim chcemy tą część ochronić. Tutaj myślę, że wieże sobie poradzą. Dobra, na razie chcemy to wyłączyć. I niech idą wojownicy nasi, żeby to było chronione. Bo to... W sumie tutaj i tutaj. Gdzie są ci nasi ludzie? Idą dopiero. Powolutku, powolutku nadciągają. Dobra, tutaj w większości się pewnie rozbiją w tym rejonie. To od razu możemy ustawić na odbudowanie. Poprosimy. Tu mieszkaniec jest chory niestety. Odbuduj. Też klikamy odbuduj, niech się tym od razu zajmują. Jestem w stanie to zaznaczyć jakoś łatwo, <laughs> bo coś mi właśnie nie idzie. Odbuduj. Dobra, udało się. Tutaj walczą nasi ludzie z wzmocnieniem, z dodatkową ochroną od wież strażniczych, ale chyba na tym się skończy. Chyba nie będzie tu większego problemu.
Czy gdzieś jeszcze jesteśmy atakowani? To jest bardzo dobre pytanie. Przede wszystkim tutaj bym się rozejrzał. Ale nie, chyba to nie jest już problem. Tak, myślę, że już atak sratek został zakończony. Czyli co? Was możemy wrócić. Wracajcie do koszar, pewnie. No już, już, nie musicie aż tak za nimi gonić. Dobra. No i dobra. Chyba nam się udało. Tutaj kołodziej. Kołodziej! Wagony transportowe tworzy. Kołodziej. Chyba zmienili tą nazwę. Tak mi się wydaje. Chyba to inaczej by się nazywało przedtem. Ale bardzo fajnie. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy, że cały czas jest to zmieniane. Póki co nie uzupełnimy braków, jeżeli chodzi o pracowników garnizonu, czyli strażników i żołnierzy, ponieważ tych robotników nie mamy praktycznie wcale. Osada została napadnięta. Liczebność ataku 75, zabici napastnicy 43 sztuki, zabici mieszkańcy 4 sztuki, zniszczone budynki 6 sztuk, zrabowane przedmioty brak. Bardzo nas to cieszy. Co prawda najlepiej by było, gdyby nasi mieszkańcy w ogóle nie zostali zranieni, ale no, mówi się trudno. Jest dobrze i tak. Dobra, tutaj teraz mieszkańców czuje się gorzej. Rana stopy. Może nie będzie źle, może przetrwa. Czy tutaj udało się już to wykonać? Jeszcze nie, jeszcze nad tym pracują nasi ludzie. I teraz tak, pomyślmy może nad dalszą renowacją tutejszych rzeczy, mieszkań. Potrzebujemy aż 30 punktów atrakcyjności. Jeszcze chciałbym zobaczyć, czy przypadkiem nie mogę postawić jakiegoś ciekawego posągu. No i tu jest ten właśnie problem, że to wszystko kosztuje sztabki żelaza. Czyli to żelazo trzeba by było zacząć jak najprędzej uzupełniać. Właśnie. Skoro już jesteśmy przy żelazie, no właśnie, wszyscy kupcy odeszli. Przegapiłem ten moment. A myślałem, że może od któregoś kupimy właśnie te żelazo. No trudno. Niestety i tak bywa. Po prostu poczekamy na kolejnych ludzi. Może też troszeczkę osób wyjdzie z wieku dziecięcego i będzie zdatna do pracy. Tężec. No, po obrażeniach w walce niestety się nam kolega przekręcił. Tutaj jest bardzo ładnie. Tutaj zmienimy magazyny z paszą. Jest ok jeszcze. O, a tutaj jak to wygląda? Tutaj jest 5 na 10. Urodziło się 7 nowych mieszkańców. Dobra. No i co? Może niniejszym zaczniemy powolutku, powolutku restrukturalizację tych miejsc. Teraz tak, to chciałbym zostawić, bo to już w to się nie będziemy bawić, żeby to przenosić. Szczerze mówiąc, bardziej po prostu mi się nie chce. Chyba że naprawdę będzie to przeszkadzać w dalszej rozbudowie. Teraz tak, na pewno to chcę zniszczyć. Tak jest, na pewno to chcę zniszczyć. Chcę zniszczyć, czy nie chcę? Dobra, na razie zostawimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o siatkę rozwoju. Teraz tak. Produkcja żywności, mieszkania, udogodnienia i usługi, rynek. Rynek nas interesuje. Świąteczny słup, a co to takiego? Upragniony przez mieszkańców, dostęp do rozrywki zwiększa poziom szczęścia. Ej, to ja to chcę, pewnie, że chcę. Co mam nie chcieć? Takich ciekawych rzeczy. Czemu nikt mi nie powiedział, że coś takiego już istnieje w tej grze? Przy szkole będzie. Jak będą chcieli się bawić, to będą przypominać sobie o tym więzieniu, którym jest szkoła. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Nie może być za lekko. O, a na to nie znajdę miejsca. Też chciałbym to postawić. Tutaj jest jeszcze miejsce. Dobra. Stać nas na to. Jest to relatywnie tanie, a jednocześnie zapewnia, z tego co widziałem, fajne bonusiki. Także na pewno chcemy, żeby to u nas się też znajdowało. Zobaczmy, czy coś w takim wypadku jeszcze możemy dobudować. Dom uzdrowiciela to już mamy pub. Chociaż dom uzdrowiciela. Chociaż szczerze powiedziawszy, owszem, pamiętam, że dostałem na pewno co najmniej jeden komentarz na temat domu uzdrowiciela, żeby rzeczywiście w niego zainwestować. Aczkolwiek po głębszym namyśle doszedłem do wniosku, że nie jest to potrzebne.
Rzadko kiedy mamy tego kapa 10 mieszkańców, którzy się obecnie leczą. Także myślę, że mija się to z celem. Gdzie jest ten dom uzdrowiciela? Bo jak dobrze pamiętam, to właśnie 10 osób może jednocześnie leczyć taki jegomość. No teraz nie znajdę, znając życie. O, rynek tkacza. Jeszcze jedną osobę tutaj dodamy. Robotników troszeczkę wzrosło. No, ale ilu strażników, ilu żołnierzy straciliśmy. No, na chwilę obecną nie obsadzimy z powrotem tych miejsc. No i przechodzimy do tego, co chciałem na początku zrobić. Teraz tak, rynek. Rynek chciałbym może gdzieś tutaj. Zaraz się tym zajmę grą. Tak, rynek będzie w tym miejscu. I teraz tak, który magazyn jest wypełniony? Proszę mi powiedzieć. Ten magazyn. A dlaczego jest wypełniony? Jest jeszcze dużo pojemność. Poza tym obok macie drugi. No już bez przesady. Żywności wam nie pozwolę tutaj składować, bo to zaraz będzie spleśniałe, w ogóle blew i fuj. Magazyny, składownie. Wiemy, wiemy. No dobra, ale macie miejsce. No i coś mi się zepsuło. Coś mi się zepsuło, a nie mam kolejnego miejsca na magazyn. Tyry, ty, ty. Jak oznaczę, zaznaczę, nie. Nie działa to tak. Możemy usunąć sztabki złota. Sztabki złota powinny się znajdować przede wszystkim w skarbcu. A każda sztabka złota to jest jedno miejsce na dany materiał. No, gro, zostaw to. Nie chcemy tego już więcej widzieć. Sekundę, zaraz zobaczymy, czy jestem w stanie to usunąć. Okej, chyba się udało. Także bądźmy dobrej myśli. Może nie będzie źle. No i zobaczymy, co dalej możemy tutaj ulepszyć. Trochę mnie to wybiło z toru. Po prostu załadowałem na nową grę. No i zobaczmy. Zbiory zostały utracone z powodu zimna. Utracone zbiory, dużo fasoli. No nic, trudno. Może rzeczywiście to jest trochę za późna pora na fasolę.
No ale cóż, to temat na kolejne odcinki. Muszę trochę bardziej poszperać o tym, jak się to będzie najbardziej opłacało, żeby to wszystko poustawiać. W zasięgu obozu pracowniczego nie ma kamieni, to przestawiamy cię troszeczkę dalej, żeby te kamienie jednak też były wydobywane. Tutaj, jak najbardziej. Tutaj już będziesz miał kamienie, będziesz mógł sobie łupać w kamień. Tutaj mamy kolejny rynek. Dalej. Chciałbym jeszcze drogi ogrodzenia. Brukowana droga gdzieś w tym rejonie, żeby to było tak rozwiązane. O, w ten sposób. I dalej idziemy tak, tak. No, tu już nie połączę tak ładnie, jak miałem w planie, ale niech i tak będzie. Tak też jest w porządku, w ogóle mi to nie przeszkadza. Dobra, tutaj mamy to, tutaj postawimy sobie parę mieszkanek. I teraz tak, w którym miejscu to by zrobić, żeby to było dobrze. Tu będzie dalsza część drogi, to zrobimy tak. I zrobimy to w ten sposób. Tutaj również równolegle do tego zostanie to wykonane o tak. I teraz chciałbym jeszcze zatroszczyć się może o wodę. Woda to jest dobra rzecz, zawsze się przyda. I wodę jesteśmy w stanie tutaj wcisnąć. Bardzo ładnie. Ok. Strasznie długo zajmuje wybudowanie wszystkiego. Ustawmy priorytet i do tego przeznaczmy dodatkową liczbę ludzi. Szpiekarnia. Dodajmy jeszcze może jedną osobę. Czy ma to sens? Nie do końca jestem pewien. Nie, nie ma to sensu. Mamy zbyt mało osób pracujących tak czy inaczej. Wytwórców mydła potrzebujemy, łowców też potrzebujemy. Kurczę, najgorsze jest to, że ciężko jest zdecydować, czego na chwilę obecną nie potrzebujemy, żeby to miało ręce i nogi. I żeby móc właśnie przeoszczędzić trochę na robotnikach. Bo teraz to wszystko będzie bardzo długo trwało. Obecnie tutaj się zajmują robotnicy rozszerzaniem naszych terenów. No i mamy duże problemy z ludźmi. Jeszcze postawimy tutaj, bo widzę, że jest mur. Jest dziura w murze. Tak nie powinno to wyglądać. Tutaj tędy i tak nie przejdą. To nie ma tutaj problemu.
Okej, tu nie ma broni do walki wręcz, ale to nie ma problemu. Strażnicy nie potrzebują za bardzo. O ile nie popełnią głupiego błędu i nie wyjdą po prostu walczyć ręcyma, to nie będzie źle. No i cóż, mamy kolejny rok. Urodziły się dwa dodatkowe zwierzęta gospodarskie, czyli już mamy dość pokaźne oba stada, nowi mieszkańcy. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę, nie żałujcie. No i cóż, zapraszam na więcej. Hej, cześć i czołem. Pa!